Cześć, z tej strony Michał i witam w odcinku z podziału sieci. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku podzielimy sobie sieć ze stałą maską. Jest to naprawdę bardzo proste i myślę, że taki poradnik może Wam pomóc. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarza. A teraz zabierajmy się do pracy. Na początku spójrzmy sobie na zadanie. Podziel sieć o adresie 172.16.10.0 z maską 255, 255, 255, 0 na 4 podsieci. Najpierw zmieńmy sobie naszą maskę z systemu dziesiętnego na binarny. Naszą liczbę musimy dzielić sobie cyfrą 2 tak długo, aż nie uzyskamy wyniku dzielenia mniejszego od 1. Zróbmy sobie więc słupek, na którym będziemy dzielić. 255 podzielić na 2 to jest 127,5, więc reszta jest 1. Gdyby ta liczba była pełna, reszta byłaby 0. 127 podzielić na 2 to jest 63,5, więc reszta jest 1. 63 podzielić na 2 to jest 31,5, więc reszta jest 1. 31 podzielić na 2 to jest 15,5, reszta 1. 15 podzielić na 2 to jest 7,5, reszta jest 1. 7 podzielić na 2 to jest 3,5, reszta jest 1. 3 podzielić na 2 to jest 1,5, więc reszta jest 1 i 1 podzielić na 2 wynosi resztę 1. Teraz odczytujemy wartości od tyłu, tak jak pokazuje nam strzałka. W tym przykładzie liczba 255 w systemie dziesiętnym odpowiada liczbie 8 jedynek w systemie binarnym. Teraz możemy sobie zapisać naszą maskę binarnie. Widzimy ją teraz na ekranie. W notacji skróconej jest to ukośnik 24, ponieważ mamy 24 jedynki. Aby otrzymać nową maskę, musimy zaznajomić się ze wzorem. 2 do potęgi n jest większe bądź równe LS, gdzie n to jest liczba jedynek, które należy dopisać do starego adresu maski, a LS to jest liczba podsieci, na którą dzielimy sieć. Czyli w tym przypadku LS zamienia nam się na 4, ponieważ dzielimy sieć na 4 podsieci i nasz wzór wygląda teraz następująco. 2 do potęgi n jest większe bądź równe 4. Aby ten wzór się zgadzał, musimy teraz znaleźć nasze n. Do jakiej potęgi musimy podnieść 2, żeby wyszło 4? Do potęgi drugiej. Dlatego nasze n to 2. Czyli wiemy teraz, że do naszej maski musimy dopisać dwie jedynki. Wróćmy więc do poprzedniego kroku, dopiszmy je i sprawdźmy nową maskę. Widzimy ją teraz na ekranie. Mamy 26 jedynek, co powoduje, że w notacji skróconej jest to ukośnik 26. Teraz zmieńmy sobie maskę z powrotem na system dziesiętny. Każdy z tych trzech oktetów po 8 jedynek wynosi 255. Dlaczego? Spójrzmy sobie teraz na naszą tabelkę. Widzimy tutaj potęgi liczby 2, czyli 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2 oraz 1. Dopiszmy sobie bity naszej maski, w tym przypadku 8 jedynek. Mnożymy sobie po kolei potęgi liczby 2 razy bity z maski.
Po dodaniu liczb widocznych na ekranie suma wychodzi 255. Sprawdźmy więc oktet, gdzie mamy dwie jedynki. Wpisujemy je sobie do naszej tabelki z potęgami liczby 2 i tam, gdzie mamy jedynki, mnożymy z wartościami. W tym przypadku 128 razy 1 oraz 64 razy 1. Sumujemy je i wychodzi 192. A więc nasza maska po przeliczeniu z systemu binarnego na system dziesiętny wygląda następująco. 255, 255, 255, 192 ze skróconą notacją ukośnik 26. Dla upewnienia się możemy sprawdzić sobie to w tabelce znajdującej się na Wikipedii. Jak widzimy, wszystko się zgadza. Następnie, aby sprawdzić liczbę hostów, znów musimy wrócić do naszej maski w postaci binarnej. Aby obliczyć liczbę hostów, musimy podnieść liczbę 2 do jakiejś potęgi. Liczba 0 oznacza naszą potęgę. W tym przypadku do szóstej, ponieważ mamy 6 zer, czyli 2 do potęgi szóstej. Nasz wynik to 64. Od tego wyniku odejmujemy liczbę 2, ponieważ trzeba zarezerwować adres do adresu podsieci i adresu rozgłoszeniowego, inaczej adresu broadcast. Skoro wiemy, że nasza liczba hostów to 62, spróbujmy wypełnić tabelkę informacjami, które już wiemy. Naszym pierwszym adresem podsieci jest ten podany w zadaniu, czyli 172.16.10.0. Zakres adresów składa się z adresu dodanego o 1, czyli 172.16.10.1 oraz adresu, do którego dodajemy liczbę hostów, czyli wyjdzie nam 172.16.10.62. Mamy już zakres adresów pierwszej podsieci, teraz ustalmy sobie adres rozgłoszeniowy. Jest to ostatni adres zarezerwowany z puli adresów, czyli będzie to 172.16.10.63. Pierwsza podsieć gotowa, analogicznie robimy to samo w drugiej, trzeciej i czwartej. W drugim wierszu adres podsieci to 172.16.10.64. Zakres wynosi 172.16.10.65 do 172.16.10.126, a adresem rozgłoszeniowym jest 172.16.10.127. W trzecim wierszu adres podsieci to 172.16.10.128, zakres wynosi 172.16.10.129 do 172.16.10.190, a adresem rozgłoszeniowym jest 172.16.10.191. W ostatniej podsieci adres to 172.16.10.192, zakres wynosi 172.16.10.193 do 172.16.10.254, a adresem rozgłoszeniowym jest 172.16.10.255. Dzięki za oglądanie, już wkrótce pojawi się poradnik o adresowaniu VLSM. Daj znać w komentarzach, czy podobał Ci się taki filmik, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, siemanko.